Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę z Mother 3. Wciąż jesteśmy w, jakby to powiedzieć, w różowym lesie pełnym niebezpieczeństw, ale też różnego rodzaju grzybków, które mają wpływ na nas halucynogenno-pomocniczy, co ciekawe. A wszystko, co w tym lesie się jawi, że jest, tak naprawdę często bywa czymś innym. Zapraszam Was standardowo, zanim zaczniemy, do subskrypcji kanału, do lajkowania filmów. My natomiast przechodzimy już do akcji, próbujemy się w tym lesie cały czas odnaleźć. Wszyscy ci ludzie, których tutaj widzicie, to tak naprawdę nie są ludzie, to nie są nasi koledzy ani znajomi. Z jakiegoś powodu Stała się zaczął nagle czuć rozgorączkowany. To okej. Twoja mama na ciebie czeka. Czeka na ciebie z świeżo zrobioną pastą. Ona czeka. Czeka na ciebie! Jesus fucking Christ, to bardzo niedobrze w takim wypadku. Nie lubię, jak na mnie czekają. Ale wiem też na pewno, że no, nasza matka nie żyje w tej grze, więc to jest na wielu płaszczyznach powalone, co się właśnie wydarzyło. Dobra, no musimy troszkę oszczędzać pepeki, bo zaraz się nam skończą. Spróbujmy, może to znowu fire. Może to znowu fire. Obniżamy i tak ofensywę przeciwnikowi, powąchamy. Czy to będzie fire? Ech, to jest jednak słabość na lód, no dobra. Keiko i tak nie mogła użyć zaklęcia, więc w sumie nie ma problemu. To się zaczęło śmiać. Powinniśmy w końcu zdjąć jej ten status, bo ona go ma przez cały czas, to jej utrudnia życie tylko, niepotrzebnie. 232. Właśnie. Czy mam coś? Ale my nie mamy żadnych tych. Tylko zaklęciami możemy jej to ściągnąć. Cholerka. No dobra, spróbujmy, może jeszcze nam się uda wykastować coś, zanim... O, jaki faktycznie bug się pojawił. Ale to wystarczyło. Dobra, ściągnijmy jej w końcu ten cholerny, to zapchlenie, że tak powiem, bo ile można żyć w takich warunkach tak naprawdę. Nie, nie, w itemach to raczej tego nie odnajdziemy. Ale już w Psi Healing jak najbardziej. Teraz tak, life up. Czy ktoś potrzebuje? Stam ma dużo HP-ków, ona potrzebuje przede wszystkim. Duster i Bonnie są, powiedzmy, że ok, może mały life up na Bonnie i możemy kontynuować dalej zabawę. Oczywiście nie mamy jak sobie przywrócić pepeków, przypominam, więc zaraz się naszemu głównemu... O nie, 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 zostaw nas. Zamienimy się miejscami, zamienimy się miejscami. Stea, no, zamienimy się miejscami. Jesteś bardziej... Jesteś bardziej... Jestem bardziej co? Boję się odpowiedzi na to pytanie. Dobra. Kurczę. No zwykłe aki, no próbujemy. Może to jest tym razem ognisty ktoś. Obniżamy defensywę standardowo. Wąchanko, żeby wiedzieć, kim jest. On się wydarł, więc to chyba będzie bug. Jeśli się nie mylę. Możliwe, że się mylę. To jest jednak bug, okej. Jest na lód odporny, a my oczywiście ogień użyliśmy. No trudno.
Blaster też został obrażony płomieniami. Powiedziały mu, co o nim myślą. 277, tu już atakujemy. Mieliśmy użyć lodu, tak? Ciekawe, czy zwykły freeze zadziała. O, jaki dziwny. Walczyliśmy z takim wcześniej? Nawet nie pamiętam. No ale okej, pokonaliśmy w miarę bezproblemowo. Przydałby się kolejne grzybki, szczerze mówiąc. Przynajmniej bym przyjął, żebyśmy mogli tutaj łatwiej się przemieszczać. Ja w ogóle nie wiem, czy ja w dobrym kierunku idę. Cholera. Nie mogę też biegać w tym momencie, bo jestem rozgorączkowany. Niech on się na nami nie rzuci. Nie rzucił się, więc... O mój Boże, ile klintów! Czas na kolację. Kinała niedługo będzie z powrotem. Co? Ona nie wraca? Dlaczego? Zrobiłeś jej coś? Ja jej coś zrobiłem? Kinała nie wraca? Kim ty jesteś? Co zrobiłeś? Czas na jedzenie. O mój Boże. Nie pytałem się to, w jaki sposób Clint teraz się wyrażał. To jest trochę, trochę mocno creepy. Jeśli Clint jest znowu tak silny jak był, użyję Thunderka najpierw. Obniżymy też ofensywę i pomachajmy, czy to na pewno jest... Nie, no bug, który... Co było jako ostatnie? Fuck numbers? Że był słaby na cyfry? Czy mi się wydawało? W każdym razie Aki zaatakuje oczywiście. 152. Thunder nic nie trafia. Świetnie, absolutnie nikogo nie trafił. On się zaczął śmiać. Niech się śmieje póki może. On był na Freeza nieodporny, nie? Chyba tak mi się wydaje, że słyszeliśmy. Ale to słabego Freeza rzucimy. Chyba nie ma sensu silniejszego Freeza rzucać. Zobaczmy, co on zrobi. Znowu się będzie śmiał. Tylko 25 tym razem. 158, ok. Dobra, to nie był tak silny jak ten wcześniejszy. Czy to nie jest tak, że wszystkie Clinty są super ekstra silne? Ten z góry też do nas będzie biegł, coś czuję, no właśnie. Zamierzam cię pokonać, zamierzam cię pokonać, chłopcze. Tata cię pokona. Jesus Christ. A to musi nam ostro wchodzić do głowy w takim wypadku, że tak doskonale są w stanie wykminić, co chcemy powiedzieć. On się oczywiście będzie śmiał. Freeze 181, całkiem sporo. Kryt, no taki jak nie najgorszy, ale ten potwór nie jest zbyt silny, więc powinniśmy go zaraz pokonać dokładnie. Musimy wyjść z tego lasu w końcu. Zaczyna się robić bardzo creepy w nim. Wszystkie te osoby mają nam do powiedzenia rzeczy. O Jezu, nawet Salsa tam się już pojawiła. Tam jest cała ekipa. Ja wciąż nie mogę biegać. <clears throat> Mogę mieć tylko nadzieję, że przejdę do tego. To są faktycznie gorące źródła. Gorączka nam przeszła. Nauczyliśmy się life upu. Mam dziwne wrażenie, że te skrzynki na listy to są żabki tak naprawdę. I jak się wyleczę teraz, to spróbuję zapisać faktycznie. O, a dlaczego Bonnie nie wszedł? Bonnie się boi tam wejść?
To może nie być faktycznie... To mogą nie być gorące źródła. Nie no, ale zadziałało chyba na nas. Dlaczego Bonnie nie chciał wejść? A faktycznie jesteśmy wyżej. Bonnie nie wszedł faktycznie. To bardzo dziwne. Może się po prostu za bardzo boi tych rzeczy. A co się dzieje? Sprawdźmy teraz tą skrzynkę. Nie ma problemu oczywiście. Zajrzyjmy do środka. Nie ma nic w mailboxie. Jest tylko 1000 ciał szczurów. O mój Boże. A co z tym lustrem tutaj? Wyglądasz całkiem przystojnie. Świetnie, ale... Ale co z tego? W sensie co z tego? To oczywiście miła świadomość, ale... O, udało się. Okej, nie zamierzam z nimi rozmawiać. Nie zamierzam... Fuck. Witaj, lodziku. Już tak powiedziałem, tak powiedziałem. Pozwól, że cię poliżę trochę. Jesus Christ. Nie wiem, co powiedzieć. Poza tym, że chcę się jak najszybciej pozbyć tego cholerstwa stąd. Sprawdźmy. Oczywiście ono się będzie śmiać, ale my sprawdzimy na ludzie słaby, na numbness, nie numbers. 78 robi swoje. My jeszcze z Aki dowolimy, to powinno wystarczyć. Tak myślałem. Wygrałeś 612 expa i Bonnie ma wyższy poziom, co jest super wiadomością, bo Bonnie bardzo zasługuje. Uff, tam jest drabinka. Uff, nie zaatakował nas. Samochodzik? Bardzo lśniący samochód. Byłoby niebezpiecznie, gdyby nagle odjechał. Jest niebezpieczny nawet, kiedy stoi. Okej. Ten koleś po prostu stoi w miejscu, trochę mnie to zastanawia. Ty tam, ty tam. Igła? Igła? Igła się w ciebie wbiła? Ja ją wezmę. Wezmę tą igłę z ciebie. Okej. Okej. Ja wiem, żeby po igłę... Czy to jest normalna faktycznie żabka? Hop, bojojoing. Potrzebujesz czegoś? Tak? Potrzebujesz zapisać grę? Potrzebuję. Jak najbardziej. Dziękuję. To fajnie jest tą żabkę w końcu widzieć, bo przez długi, długi czas nie było jej nigdzie w pobliżu. Przekaż moje pozdrowienia kolejnej żabce. Wiadomo. Siemanko. Dzwon zabrzmiał. Jesteś słaby, słaby. Korzeń lotosa. Cokolwiek to miało znaczyć. Ta muzyka jest creepy i przypomina mi trochę te takie stare Pokemony. Nie stare, te przerobione Pokemony. Tutaj wszystko jest nie tak w tym miejscu. Twist it. Obrót. Ta osoba tam nazywa się Mixolydia. Czyż nie jest piękna? Nie wiem. Boję się, że czeka mnie walka. Ojej, ojej, mamy gości. I spójrzcie, oni wszyscy najedli się grzybków. Wy śmierdzicie. A, zaraz. Czy wy jesteście Stea, Keiko i Duster? No tak. Wow, naprawdę śmierdzicie. I Onia mi o was opowiedziała. Ja nazywam się Mixolydia, jestem jednym z Magypsies. Rozumiem, że przez to, że jesteśmy na grzybkach, ona wygląda bardziej jak kobieta tak naprawdę w tym momencie. Nie ma męskich rysów. Jeśli to zbyt trudno zapamiętać, to nazywajcie mnie Mixo, albo nawet Missy wystarczy.
No dobra, a co z igłą? No dobra, ustawcie się tutaj. Trzeba nas wytrząśnie z grzybków? Co za zapach. Tylko małe ugryzienie tych grzybków spowoduje okropne halucynacje. Bardzo silne halucynacje, które dodatkowo będą atakować wasze słabości i wszystkie blizny w sercach. Ale ja przywrócę was z powrotem do zmysłów. Czy ona ma w ręku... A, dobra. To jest taki drewniany kijek, który się często w świątyniach używa do pilnowania tego, żeby medytujący byli faktycznie skupieni na medytacji. Że nas teraz jakby poniekąd wytrąca z tego drugiego świata, wpychając nas w ten pierwszy. Bardzo fizyczny sposób, można powiedzieć. No dobra. Teraz się wszyscy obudzimy. Zapewne wszystko zacznie się wokół nas teraz zmieniać, coś czuję. O. Bardzo szybko się zmieniło. Proszę bardzo. I już jest lepiej. Tak, zdecydowanie jest lepiej. Jestem pod wrażeniem, że udało wam się dotrzeć tak daleko, nawet po zjedzeniu tych okropnych rzeczy. Wiem, co chcecie zapytać. Igła tej wyspy jest na górze tego wzgórza. Na czubku tego wzgórza, na wierzchołku, nie wiem jak to ładnie <laughs> powiedzieć. Wyczuwam, że czas nadszedł, więc kiedykolwiek tylko będziecie chcieli ją wyciągnąć, to proszę bardzo. Oczywiście uznając, że jesteście w stanie pozbyć się specjalnej bariery, którą stworzyłam, żeby ją chronić, rzecz jasna. Jesteśmy? A, właśnie prawie zapomniałem. Mój przyjaciel Oczo, tutaj ten obok, podniósł wszystkie przedmioty, które upuściliście w oceanie. A, musicie mu podziękować. O, Oczo, jesteś taki świetny. Wyglądasz dużo lepiej teraz bez grzybków. Tak. Różnego rodzaju rzeczy wpadają do oceanu. Podnoszenie tych rzeczy przy plaży będąc nazywa się plażownoszeniem. I ja to po prostu uwielbiam. Tylko czy nam się zmieszczą rzeczy wszystkie w ekwipunku? I właśnie, czy teraz mogę zobaczyć, czy to faktycznie były Mystical Gloves? Były. Okej. To dobrze. I co, faktycznie wszystko odzyskaliśmy? No na to by wychodziło, że tak. Tylko ten magiczny pudding na... W sumie może zostać na Bonnie, najwyżej Bonnie nas poczęstuje tym puddingiem. Alarmowa cygana. Strasznie dużo rzeczy mam. Nawet nie zwróciłem uwagi, to jest Sewolgi, trzeba to będzie sprzedać. Sam jak Bantam Charm też będzie trzeba sprzedać. Pewnie w końcu. No dobra, to teraz. A, zapomniałam. A dobra, to już wiem, to już zrobiliśmy. Oczo, dzięki wielkie jeszcze raz za pomoc. Ta osoba nazywa się Mixolydia, czy nie jest piękna? No tak, jak najbardziej. Jest ten, jest krabik, nie krabik, cricket. To świetnie. On mówi zawsze to samo, z tego co rozumiem, więc przyjrzymy się jego rzeczom. Właśnie, możemy część sprzedać. A właściwie co ma najpierw, zobaczmy.
Dumpling Spiky Weapon. Uuu, on będzie nas mógł 2400 nieźle zasilić w moc. Tylko muszę odebrać pieniążki z banku. Dobra. Żabko, potrzebuję pomocy, tak. Potrzebujemy zabrać od ciebie pieniądze. Właściwie to potrzebujemy wszystkie? No, chyba potrzebujemy wszystkie. Możliwe, że nie. Najwyżej oddam zaraz. Dobra, no, dużo ma do powiedzenia ten krykiet, nie ma co ukrywać. Sprzedajemy. Od Stei chcemy sprzedać coś. Ta karta Trivia mi jest w sumie niepotrzebna, ja chętnie bym ją wyrzucił już w tym momencie. Strawberry Tofu, <laughs> z tofu. Okej. Phrygia Memento Luxury Banana, Sincerity Dumplingsy mam dwa, niepotrzebnie chyba aż mam dwa. Ja mogę dać komuś, ale już trudno. Sevolk sprzedajemy teraz. Magic Tart Bantam Charm też sprzedamy. Secret Herb, Secret Herb. Ta alarmowa cykada. Nie wiem, czy jest mi potrzebna, szczerze mówiąc. Aquarius Bracelet jest na pewno niepotrzebny. Antidotum możemy mieć. Antyparaliż, alarmowa cykada. Dużo Sincerity Dumplings jest u niego. Secret Herb jest na pewno potrzebny. A u niego jest dużo miejsca, więc nie ma w ogóle sensu nic sprzedawać. Sta. Dobra, po kolei jadąc. Spiky Weapon dla ciebie jak najbardziej się przyda. Sprzedamy Fanistika. Feather Charm. Zostawmy na razie tą koszulkę. Muszę sprawdzić, czy... Bo tu jest też Libra Bracelet i tak w sumie to się zastanawiam teraz. Leo Bracelet. Leo Bracelet możemy sprzedać. Double Jerky nam jest niepotrzebny. Teraz tak idziemy dalej. Spike Weapon ona nie, ale ona może mieć tak. Feather Charma. Sprzedałem ten sweter, trudno. I Libra Bracelet też bierzemy. I oczywiście jeszcze mamy Dustera. Spiky Weapon dla niego jak najbardziej. Buty mu wyrzucamy. Feather Charm jak najbardziej. Libra Bracelet jak najbardziej. Więc to nam bardzo ładnie wyszło teraz wszystko. Recollection Bell. A okej, to jeśli byśmy byli zapominalscy, że tak powiem. Niestety, Bonnie nic stąd nie może kupić, dlatego żeby się nie czuł smutno. Kupimy Pencil Rockety dla niego. Niech ma. Nawet 4. I w sumie to jesteśmy chyba przygotowani do dalszej akcji, tak mi się wydaje. Zrobimy sobie jeszcze szybki save'ik i pójdziemy walczyć z tą barierą. Robimy ten save'ik tutaj głównie dlatego, żeby się nie okazało potem, że jak przegramy, to musimy zaczynać od starego save'a i trzeba będzie wszystko kupować znowu. Zakładam, że to jest wejście do tego miejsca. A właściwie droga do dotarcia do bariery. Znowu grzybki. Ja się już kurde boję grzybków. Tym bardziej, kiedy mają nogi. Ale my z takimi grzybami już walczyliśmy. One chyba nie powinny być specjalnie silne. No, nie są też super słabe w sumie. Okej, ale jednak jedna rotacja zwykłego ataku nam wystarcza, żeby pokonać ich. 540 expa za takie grzybki. To nie ten. O, jeszcze przy okazji ustawił nam się plecami. Jak miło z jego strony. To będziemy mogli spokojnie go pokonać bez żadnej ingerencji w ogóle.
Fantastycznie. Oby tak częściej się ustawiali przeciwnicy. Nie mam tu oczywiście żadnej mapy. Więc po prostu musimy iść naprzód. O, udało się przemknąć. Jakaż to była sytuacja niesamowita. Nie z wszystkimi chcę walczyć, jeżeli nie muszę w tym momencie. To znaczy, jeżeli dojdę do przeciwnika, do jakiegoś bossa, który będzie zbyt potężny, to po prostu wrócę i przyfarmię nasze postacie. Na razie po prostu bardziej mnie interesuje pójście do przodu cały czas i zobaczenie, co nas czeka, jeżeli chodzi o zabranie kolejnej z igieł. Czy to jest tornado jako przeciwnik? To jest tornado jako przeciwnik, totalnie. Tam w środku coś jest, co prawda. To jest niezaproszony gość. I jak to pięknie przetłumaczyć z angielskiego? Cholera. Gość po angielsku to jest guest. Gust po angielsku to jest wicher. Więc sami widzicie, że to bardzo prosto sobie zrobić taki żarcik słowny. Ciekawe, czy jestem w stanie go po prostu pokonać zwykłymi atakami. On wygenerował wodną armatkę, co ciekawe. No, wiatr różne rzeczy niesie, nie ma co ukrywać. Dobra, jedna rotacja jest za mało, ale już potem Bonnie jak zrobi atak, to wystarczy. Dobra, niezaproszone tornado zostało wyrzucone z naszych regionów. Możemy iść dalej. I zobaczmy, co tu ciekawego jest. Prezencik. Nie wiem, czy mamy w ogóle miejsce na prezent. O, pff, ale tam było słychać rytm mamby. To świetnie. Czy nam to coś dało? <laughs> Pewnie nie. Ale dobrze było... Dobrze było posłuchać ten rytm. Znowu. O Boże, ile tu jest tych tornad. Co jest? To jest kolejny most. Ciekawe. Już miałem cichą nadzieję, że się uda. Ale dwa nas zaatakowały. Jak dwa, to ja nawet pozwolę sobie użyć, kurczę, silnego Aki, żeby szybciej pozbyć się. Nie trafił jeden, jak miło. Ten już niestety trafił. To jest potężne zaklęcie. No właśnie. Nie pokonało od razu drugiego. Przez co będzie miał okazję jeszcze... A nie, tylko się uśmiechnął. No jest może niezaproszonym gościem, ale nie jest najgorszym z gości, jakich można mieć. 3000 expa. Jesus, jak z nich leci ten exp. Dobra, powalczmy jeszcze z nimi, skoro są też tacy, że tak powiem, bogaci w to doświadczenie. Tylko czy ja chcę używać... Nie, no wydaje mi się, że chcę jednak. Dobra, 16 to nie jest jakoś wybitnie dużo. Skrytował nas. Niemiły kolega. Jako zrobił atak. Duster zrobił atak Ista oczywiście swoim zaklęciem, ale nie pokonał jednego z nich znowu. Mimo że rozdzieliliśmy te ataki, to nie jest nas aż tylu, żeby pokryć idealnie wszystkich w tej kwestii. Dobra, mamy kolejny mostek. Teraz tak, troszkę się wyleczmy, bo troszkę oberwaliśmy. Bonnie, proszę bardzo. Czy Duster potrzebuje? No, nie muszę jakoś ich bardzo wszystkich do full leczyć od razu. To nie jest wymagane, ale nie chcę wpaść w jakąś sytuację, że zaraz boss się pojawi i nas wszystkich rozwali. Vigor Stick. Okej. Wow, trzeba było nie kupować tego, co mieliśmy. Dobra. Mamy lepszy broń, to nie będę narzekał.
Warto było się tutaj przejść. Pytanie brzmi, czy tutaj coś na boku? Nie, tam jest kolejny prezent, więc zaraz tam idziemy. O nie, kolejne tornado się wygenerowało. Było niezaproszone, przypominam. Nie ma problemu, no ale właśnie problem polega na tym, że jest prezent. Bandana. A ta bandana to koszulka, ona zwiększa IQ. Uff. Nie no, nie potrzebuję tego. To jest jeden punkt różnicy w defensywie, a IQ się zwiększa. Nie, nie ma opcji. Bandana jest tylko dla Dustera. Zaraz mu ją przekażemy. O ile Duster ma miejsce w ekwipunku, ma. Okej. Czyli tą banderę sobie przekażemy Dusterowi i Duster będzie mógł tutaj nam ładnie teraz ją nosić. Jak dużo to zmienia w jego życiu? No, 5 defensywy. Nie ma co narzekać. Zawsze się może przydać. Teraz tędy. Im wyżej, tym... O, jest żabka. A jak jest żabka, to czyżby miał być boss? Musimy się przygotować na tą ewentualność. To się może skończyć różnie, jak zwykle w naszych walkach z bossami bywa, ale mamy rakiety, mamy osłabiacze w razie czego. Jest dużo miejsca. What the fuck? Czy to jest JoJo suddenly? Czy my się znaleźliśmy w świecie JoJo? Chcę mieć dobre ujęcie na tą paczkę ludzi. To jest totalnie JoJo. To są Pillarmeni, no. Czy to jest tak zwane barierowe trio? Każdy z imion jest tutaj wyryte. Barrier Man, Barrier Gal i Barrier Dude. Jeden z nich jest kobietą. Czy oni są naprawdę tak silni? Coś czuję, że zaraz się przekonamy. Jest ich trzech faktycznie? <laughs> O mój Boże. No cóż. Myślę, że są faktycznie tak silni. Zrobimy sobie najpierw shielda. Najpierw musimy ich troszkę, wiecie, jednak osłabić. Ofensywa w dół. Ofensywa w dół i pomocha ich. Dziwna istota. Nie wiemy nic na temat słabości. Nie zadziałało obniżenie. Zaklęcie już zadziałało natomiast. 29. Kurde, zaatakują. Nie, zrobili pozę barierową. Zmienili się faktycznie. Ale my się shieldujemy, zanim cokolwiek zrobią. Będziemy jeszcze mogli zrobić drugiego shielda na magiczne rzeczy. Oni co prawda działają szybciej niż my i to jest lekki problem. Bo mamy... Tylko że PS Shield działa tylko na jedną osobę. To mi się tak średnio podoba. Niestety. Ale możemy dać defensywę wszystkim. Tylko nie wiem, czy jako ja powinienem to robić. Lepiej gdyby Keiko to zrobiła, jak gdybym Zaki bił. Bo ona też ma przecież... Nie ma. Dobra, to zmniejszmy im po prostu defensywę. Duster, spróbuj im zmniejszyć też defensywę mimo wszystko. A my jednak po coś kupiliśmy te pensje do rakiety, więc proszę bardzo. 170 to nie jest jakoś może wybitnie. Ale chyba lepiej niż atak po prostu zwykły. Zadziałało, Tickle Stick zadziałał, świetnie. Oni zrobili defense up, o ile to się zwiększy? O 12, więc tak się z Dusterem zanulowali w sumie.
Dobra, my nie mamy dużo tego. No, mamy bardzo mało nawet. Czy mamy Magic Tarty jakieś? Strawberry Tofu. To nie jest to, na co miałem nadzieję. No dobra. No co ja mogę zrobić w takim wypadku? Mogę na pewno spróbować zrobić jakąś asystę. Zwiększyć nam wszystkim defensywę. Myślę, że już powinniśmy zacząć robić coś ofensywnego jednak. Spróbujmy ich sfrizować. Może to wystarczy. Spróbujmy też zmniejszyć ofensywę. Bo nie lecisz z kolejnym. A nie, zaraz. Magic Pudding, właśnie. Niech Stazja będzie mógł rzucić zaraz aki kolejne. Dobra, super. Udało się im zmniejszyć ofensywę znowu. Frizujemy ich. 400! Super zadziałało. Oni też mają freeza. 167! Dobra, tylko co teraz? Kurde, to strasznie potężny atak był. No co teraz? No musimy zrobić znowu Aki. Ona się musi wyleczyć z tego, co się właśnie wydarzyło. Duster powinien zmniejszyć im ofensywę cały czas. A my lecimy z kolejnym tym. Z kolejną rakietką. Mamy ich dużo, kupiłem ich całkiem sporo, więc 166. Udało się, więc ofensywa jest ich zmniejszona. Life Up idzie, robi swoje. Oni używają PK Thunder. Oni są bardzo silni w tej kwestii. Mamy też silne zaklęcie, ale to co oni robią tutaj, to jest... No my tylko, co prawda, physical damage salwowaliśmy. PS Shield mógłby nam dać też więcej, jeżeli chodzi o magiczne obrażenia, ale mamy to na pojedynczą osobę, więc to by potrwało. Czas na luksusowego banana. Nie ma co ukrywać. Frizujemy kolegów. Spróbujmy ich przytwierdzić. Wątpię, że to się uda, ale wiecie. Spróbujemy cały czas. Kolejny pencil rakiet w nich uderza. Nie zadziałało. Tak myślałem, że barierowe trio będzie ciężko w ten sposób powstrzymać. Luksusowy banan robi swoje. PK Freeze. Uff. 192? Naprawdę? Strawberry tofu. Freeze. Zwykły atak, zwykły atak. 30. Praktycznie nic nie robi. O! Okej, ich poza została zniszczona, ale czy to znaczy, że ten? Że cokolwiek się zmieni? Nie, no znowu zrobili barierową pozę. A to chyba nie znaczy, że są wciąż na full HP, że tak powiem, bo to by było zbyt przegięte już jednak. Dobra, kolejny luksusowy banan. Keiko zrobi kolejnego freeza. Ciekawe, czy mają inne pozy. Zmniejszmy im ofensywę znowu, bo nie ma mało życia w sumie. Czas zjeść dumplingi jednak, troszkę się poprawić w tej kwestii. O! Coś z tą pozą zadziałało, ale nie do końca wiem co.
PK Fire zaatakowali. Jesus, Keiko zostało obrażenia śmiertelne tak naprawdę. Tak po prostu. Nie wiem, czy zdążę ją w ogóle wyleczyć. Czy po prostu zwyczajnie atakować, bo nie mam innego wyjścia. Tarcza zniknęła, life up. Dobra, uda się ją uratować. Tylko co z tego, skoro Defense up sobie zrobili. Defense up to nie jest najgorsze, co mogli zrobić wbrew pozorom. Było dużo możliwości gorszych tego, jak mogli zadziałać. No ja muszę freezować w dalszym ciągu ich. Mamy te dumplingi oczywiście cały czas. Okej, no to dumplingi właśnie użyjemy na Dusterze, bo oni też się musi wyleczyć, cholera jasna. Strasznie potężne ataki mieli. Proszę bardzo, może wystarczy to już? O kurde, nasz freeze w ogóle nie działa na nich w ten sposób. Obawiam się, że to może być koniec tej... A dobra, akurat zjedliśmy coś. Więc nie ma najgorszej sytuacji mimo wszystko. Za chwilę mi się wydawało, że to po sprawie jest. Ja jestem w stanie rzucić na nich atak, który spowoduje, że będą słabsi. Mamy przecież... Chyba też działa na bossów. W sumie to nie jestem pewien. W każdym razie, jeżeli nie mogę używać PK Freeze, to przynajmniej użyję PK Thunder. Co może z kolei zrobić nasz kolega Duster? Może spróbować trochę HP-ków sobie podbić. Myślę, że wolałbym, żeby Keiko podbił HP-ki. A czy mamy coś? Mamy Doggy Biscuit, to nam nie pomoże. Niestety. Mamy jeszcze jeden rocket, więc strzelimy rokietem po prostu. Sincerity Dumplings dla Keiko. Keiko go tam am od razu. PK Thunder 129 i jeszcze raz. No nie trafiło niestety. Fire. O, are we dead? 84, 87? Nie. Wszyscy przeżyli. Absolutnie wszyscy przeżyli. Jesus, to jest bardzo trudna walka. Przez to, że skończyły nam się wszystkim już ten. Ja tu mam Magic Darta, ale czy ja zdążę go? No, chyba zdążę. Tylko czy ja jestem w stanie cokolwiek więcej zrobić? No tak średnio bym powiedział, tak średnio. To nie. No mogę zrobić ten Enemy Whimperizer. To osłabi przeciwnika. Nie wiem, czy zadziała. Nie zadziałało, oczywiście, że nie zadziałało. Oni są zbyt potężni, żeby to miało na nich jakikolwiek wpływ. PK Fire, to jest tragedia już w tym momencie. Wszyscy tutaj padają na nas jak muchy. Jedyne, co możemy zrobić, to wystosować serię ataków jeszcze. No, już tam ludzie umierają, nawet nie wiem, czy zdążymy. Ta, dobra, po prostu. Tak, my się tu jeszcze podniesiemy. W PK Freeze nie zadziałało w ogóle. 180 na Keiko, zostaliśmy tylko my. Czy ja jestem w stanie tutaj coś zrobić? Po prostu zaatakować. Oni jeszcze z PK Fire'a nam tutaj biją. 75.
My wciąż żyjemy. Oczywiście nie ma to już znaczenia żadnego, że oni nam biją dodatkowy damage, bo my tam mieliśmy mortal damage już przyjęty. Tylko czy zdążę zaatakować jeszcze? I zaklęcia są strasznie długie. Co tam się w ogóle dzieje? To było bardzo silne, co oni zrobili. To ja absolutnie nie wiem, jak my sobie mamy z tym poradzić. Skurczybyki byli tak potężni, że wydaje mi się, że jestem albo naprawdę bardzo do tyłu z poziomem, albo nie wiem co. Tak czy siak, moi drodzy, w tym miejscu po tej porażce skończymy sobie ten odcinek. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. No cóż, no pofarmimy prawdopodobnie między odcinkami, żeby mieć trochę wyższy poziom i zmierzyć się z tymi członkami tego gangu, kurczę, rodem z JoJo. I mam nadzieję, że poradzimy sobie z nimi w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, subskrybujcie kanał i słyszymy się już niedługo. Hej!